Dzisiaj każde dziecko szukało prezentu pod poduszką albo w bucie, bo właśnie tam najczęściej Mikołaj zostawia prezent. Mikołaja można było spotkać w centrum handlowym Galaxy, a jakie dokładnie atrakcje czekały na dzieci?
Jest godzina dwunasta, Centrum Galaxy, środek miasta Szczecina. O i dzisiaj bardzo, bardzo miły i sympatyczny dzień, a wszystko to za sprawą tego, iż z dalekiej Laponii przywędrował dzisiaj na wielkich saniach ciągniętych przez niestrudzone siłami renifery Święty Mikołaj. Święty Mikołaj jest dzisiaj z nami w naszym Centrum Galaxy. Już obsypał nasze drogie dzieci prezentami. No i dzisiaj aż od godziny dwunastej po godzinę dziewiętnastą będzie z nami. Również w tych godzinach będzie można sobie zrobić ze Świętym Mikołajem zdjęcie.
Wszystkie te dzieci, które chciały zobaczyć się z Mikołajem i przekazać mu swój list z listą prezentów, mogły to zrobić osobiście, bo Mikołaj czekał na nich w centrum handlowym Galaxy. Kolejka była długa, ale dzieci dzielnie czekały na swoją kolej. A jakie życzenia miały dzieci, opowie święty Mikołaj.
Dziewczynki mówią, że lalki. Natomiast chłopcy o piłkach mówią. Zbliżają się, z tego co wiem, Mistrzostwa Europy w piłkę nożną w Polsce i wszyscy myślą tylko o piłkach. A tak niektóre zapominają, ale myślę, że Mikołaj wszystkim, i tym grzecznym dzieciom, i tym, które były troszeczkę takie rozbrykane, wszystkim przyniesie prezenty.
Dzisiaj w centrum handlowym Galaxy na wszystkie dzieci czeka wiele atrakcji. Oczywiście największą jest Mikołaj, który przybył aż z Laponii, by dzisiaj podarować dzieciom drobne upominki i dowiedzieć się, co chcą znaleźć pod choinką.